Chwila. Moment. Szczęść Boże, witajcie. Jestem sobie pod Bazyliką Najświętszej Maryi Panny w parafii Świętego Mikołaja w Rychwałdzie u ojców Franciszkanów. Zaraz wam powiem, dlaczego akurat tutaj, za, zaraz na końcu tego nagrania. Przed chwilą jeszcze tutaj był deszcz, teraz już wyszło słońce, jest pięknie. Te okoliczności przyrody i te okoliczności miejsca są bardzo ważne, ponieważ w dzisiejszej Ewangelii mamy dosyć mocny spór między znawcami prawa, faryzeuszami, a Panem Jezusem, Synem Bożym, Synem Człowieczym. Spór, w który my czasami jako ludzie, wydaje mi się, że też wchodzimy i to jest niesamowicie ważne, żeby zwrócić uwagę, jakie podpowiedzi daje nam Pan Jezus a propos właśnie tego wchodzenia w spór, w jakąś kłótnię z Panem Bogiem na temat prawa. Prawa, które dla nas związane jest z przykazaniami, z prawem boskim, które związane jest dla nas z przestrzeganiem zasad życia chrześcijańskiego, czyli Ewangelią. I teraz zobaczcie, to jest niesamowite, ponieważ człowiek ma taką ciągotkę, ma taką czelność, ma w sobie taki bunt, ma w sobie coś takiego faryzejskiego, jak w tej dzisiejszej Ewangelii, że chce powiedzieć: Panie Boże, ale co z tego, że Ty tak ustanowiłeś? Ja chcę to zmienić, my chcemy to zmienić, my mamy większość, my mamy rację, my sobie to prawo zmienimy. A Pan Bóg mówi: ejże, moment, chwila, <laughs> ale to nie jest kwestią większości, to jest prawo boskie, to jest prawo naturalne, to jest prawo, które daje Pan Bóg i żadna większość tutaj nie ma nic do gadania, żadne wasze widzimisię. Gdyby ktoś chciał zadanie domowe z tego fragmentu, a może ono dać mnóstwo ciekawych podpowiedzi dla nas, to zobaczcie sobie, jak Adam i Ewa w tej właśnie sytuacji, kiedy wzięli i złamali prawo, przeżywali złamanie tego przykazania, które mieli w raju, jednego tylko. Oni nie, nie mieli dziesięciu, oni mieli tylko jedno przykazanie tam w raju. Druga rzecz, ciekawy fragment też ze Starego Testamentu. Wow, ale świeci słońce, to muszę go tak zasłonić. Drugi fragment ciekawy to kiedy budowali sobie wieżę Babel ludzie, którzy stwierdzili, zróbmy większość i naszym prawem na siłę wtargnijmy do nieba, skoro Pan Bóg nas w tym niebie nie chce przyjąć. To a propos zadania domowego. Natomiast yy, jaka wskazówka, jakie zadanie na ten tydzień? Wydaje mi się ono następujące. Żeby nie bać się zobaczyć, kiedy mnie ciągnie do kłócenia się z Panem Bogiem, do wadzenia się z Jego prawem, kiedy mi ciężko jest z tą Ewangelią, czy z tymi przykazaniami, czy z jednym konkretnym, czy z jakimiś zasadami życia chrześcijańskiego, kiedy po prostu dzieje się burza, kiedy pada, kiedy niebo jest takie jak, o właśnie gdzieś tam z tyłu, w tym miejscu, gdzie jeszcze widać pozostałości burzy.
To po pierwsze. Po drugie, żeby zobaczyć, i tu jest właśnie pokój franciszkański, czyli to, co święty ojciec Franciszek, o czym tak pięknie mówią i przekazują i piastują te jego, to jego zawołanie pokój i dobro, tę jego prawdę wyczytaną z Ewangelii, pokój i dobro Franciszkanie, tutejsi gospodarze. Żeby zauważyć, że tak naprawdę w życiu chrześcijańskim przestrzeganie przykazań, życie w zgodzie z nimi, to nie jest jakaś mordęga, to nie jest rezygnacja z siebie, ale jeżeli się w te przykazania, w tę Ewangelię wczytamy, to daje pokój, taki jedyny, prawdziwy. I prawo boskie, na przykład z dzisiejszej Ewangelii o szacunku do Boga, do Jego imienia i do oddawania Mu czci, na przykład w szabat. Czy prawo naturalne, z którym też nie chrześcijanie się przecież zgadzają, co do życia, co do szacunku, co do sprawiedliwości, co do godności ludzkiej, co do życia od początku do końca i tak dalej. To jest coś naturalne, to jest coś dane od Pana Boga, to jest coś nie przegłosowywalne większością, chociażby nie wiadomo jak nas korciło. To jest coś dane dla człowieka, dla naszego dobra. Natomiast bywa taka postawa jak faryzeuszów z dzisiejszej Ewangelii, postawa, w której my byśmy chcieli, kiedy nam coś nie pasuje, kiedy nam coś nie wychodzi, wziąć to przegłosować, wziąć, powiedzieć: Panie Boże, sorry, jesteś w mniejszości, od dzisiaj to przestaje obowiązywać. Tylko Pan Bóg w takich sytuacjach jest mądrzejszy i On wie, gdzie by nas to doprowadziło. Dlatego choć może na pierwszy rzut oka, e, zabierając nam wolność, wolność i trochę wbrew nam się upiera, mówiąc nie, ja z mojego prawa nie zrezygnuję, bo ja dałem go dla waszego dobra. Jeśli komuś pobrzmiewa kochający, mądry rodzic, to chyba o taki obraz Pana Boga z tej dzisiejszej Ewangelii wychodzi. O, koń mi to potwierdza tutaj z pastwiska obok. Yy, dobrego tygodnia, dobrych rozmów albo wadzenia się z Panem Bogiem, dobrych radości z tego też, że przestrzeganie przykazań wychodzi, bo chyba nikt nie jest taki, żeby łamał wszystkie zasady życia chrześcijańskiego, życia przykazaniami, bo wtedy też trochę zaprzeczałby swojemu człowieczeństwu. Więc pamiętajcie, nawet jeżeli nam ciężko jest z tymi przykazaniami i zasadami, że też są takie, których się pil-, których pilnujemy i które się nam przydają i które przestrzegamy, więc żeby nie było jakiegoś smutku w tym tygodniu, ale radość z tego, że coś mi wychodzi, bo przecież Pan Jezus z tego się cieszy.
A jeśli nie wychodzi, no to w dzisiejszej Ewangelii jest też o uzdrowieniu, o tym, że jak już nie umiem, jak już nie wiem, mogę przychodzić do Pana Jezusa. No i dużo pokoju i dobra, jak mawiał, jak święty Franciszek i jak powtarzają to jego duchowi synowie i córki. Pokój i dobro, szczęść Boże, trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.